Hej, hej, witajcie kochane wodniki, z tej strony Wróżka Roza. Zapraszam Was dzisiaj na horoskop na miesiąc lipiec 2024. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza lub też odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest wyjaśnione, jak można się zapisać na sesję indywidualną. Drogie wodniki, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za łapki w górę, za Waszą aktywność, więc nadal zachęcam do tej Waszej aktywności. No i przypominam też, żebyście nie zapomnieli wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zatem, moje drogie wodniki, przechodzimy do czytania. Zobaczmy, co się będzie działo u Was w finansach, w pracy w miesiącu lipcu. Praca z pasją, ale też tak jakby karty mówią, że może trzeba wyjechać. Może gdzieś wyjedziecie i odkryjecie coś, jakąś tajemnicę, która pochłonie Was, może jeśli chodzi o naukę, a może to będzie w przyszłości Wasze źródło dochodu. Dociągamy karciochy, zobaczmy, co to dalej będzie. No jest tutaj karta też wypoczynku. Niektóre osoby może będą brały chorobowe. Może już za dużo bierzecie na siebie, choć no widać, że to jest pasja, no ale jak to się mówi, natury się nie oszuka. Dociągamy karty. Finanse dla wodnika. No właśnie, zobaczcie, jesteście przeciążeni. To, co powiedziałam, karty tutaj ewidentnie pokazują. I słuchajcie, warto wziąć to chorobowe, czy wziąć urlop, gdzieś wyjechać, bo inaczej będzie po prostu totalne wypalenie. Choć słońce jest pozytywną kartą, no ale przy tym przeciążeniu, no zobaczcie, to jest walka z wiatrakami. Za dużo, za dużo, jak powiedziałam, energii swojej nie oszukacie, tak? I tutaj zobaczcie, jest ta śmierć, czyli coś trzeba zmienić, przetransformować, bo inaczej no, może dojść do jakiegoś wycieńczenia organizmu, no i no, może być problem, tak? Problem zdrowotny. Więc pasja pasją, ale Trzeba znaleźć i mieć tą równowagę jak i w pracy, tak i w odpoczynku, tak? No są te tajemnice też, więc może tutaj, jeżeli osoby, które się dopiero starają o pracę, to może być tak, że właśnie było coś ukrywane, tak, że będziecie po prostu w innych tych energiach. Więc no, coś trzeba zmienić, przetransformować, bo inaczej będą problemy, mogą być problemy zdrowotne, albo no, to może być też tak, że ktoś w danym miesiącu zachoruje i wy będziecie musieli więcej pracować jeszcze za kogoś i będzie totalne obciążenie. Więc starajcie się równoważyć tą pracę, tak? Ale ogólnie <clears throat> jak to zmienicie, no to myślę, że będzie dobrze, no bo tak czy tak słońce wypala też te negatywne energie, tak? Więc powinno być ok. Dobra, zobaczymy, drogie wodniki, co tutaj będzie w uczuciach, w relacjach, w miłości, w przyjaźniach dla wodnika na miesiąc lipiec 2024. Uczucia, miłość, relacje. Wyjęły mi się dwie. <clears throat> Powiem tak, jeśli jesteście w relacji, to tutaj ktoś może coś powiedzieć o swoich uczuciach, o jakimś przeciążeniu. Być może to dotyczy Was, bo może partner lub partnerka chce przyspieszyć tą relację, żeby się rozwijała szybciej, a Wy po prostu dwa kroki do przodu, trzy do tyłu. No i czujecie taki ciężar. Dociągamy tu, ale słuchajcie, no tutaj jest cesarzowa i cesarz, więc to jest para małżeńska. No może tutaj ktoś się wtrącać też, tak, bo jest ta królowa pentakli. I ona może zaburzać wasz spokój. Więc tu no, próbujcie eliminować takie osoby, bo no, po prostu będzie chaos. Należy zachować równowagę. Umiar we wszystkim. No i tu jakaś osoba jeszcze kolejna jest. No, więc może te osoby będą wywierać na was, że już na przykład długo jesteście ze sobą, powinniście zawrzeć związek małżeński. Też tak może być. Aczkolwiek, no tu jakiś chaos. Osoby trzecie prawdopodobnie się wtrącają. No więc coś jest na rzeczy, moje drogie, moi drodzy. Więc nie pozwólcie na to wtrącanie się, bo no może być tutaj grubo, tak, że to po prostu Może będziecie się odcinać od tych relacji, tak? Bo no, jak powiedziałam, cesarz i cesarzowa, no to jest raczej para małżeńska, więc może Wam się nie spieszy, ale może Wy chcecie zawrzeć związek małżeński i powiecie tutaj swoim matkom, jakimś swoim bliskim przyjaciołom, no i będą śmiechy, chichy, jak to się mówi, będziecie wyśmiewani. Wy macie się tym nie przejmować. Macie też tutaj kartę tego umiaru, równowagi i tu jest też karta siły, zaufania, więc no, jeżeli będziecie sobie ufać i jest to zaufanie niepodważone, to oczywiście związek jest nierozerwalny. Jeżeli faktycznie tutaj coś się dowiecie, że jest coś nie halo, no to wiadomo, że ta wieża może oznaczać po prostu rozstanie. Ale no pamiętajcie, że nie ze wszystkimi te karty będą rezonować. No może coś zaburzyć wasz spokój po prostu, tak? Więc to może być też zakłócenia w domu, z prądem, z czymkolwiek, więc też taka historia może być. To nie musi być od razu taki rozpad związku. Więc tak to, moi drodzy, wygląda, ale zobaczmy, co nam powiedzą karty lenormand. Karty lenormand dla wodnika. Karty lenormand dla wodnika na miesiąc lipiec 2024. Tam była cesarzowa, mogła ona mówić o zajściu w ciążę. Tu też pojawiło się dziecko, więc może tu chodzi o dziecko, może tu chodzi o to, że właśnie pojawi się to dziecko i będą, no to wywoła chaos, tak, że za wcześnie na dziecko i tak dalej, wiecie, jak to tak czasem jest. Ale to dziecko będzie bardzo ważne, jeżeli to będzie, czy to będzie dziecko, czy to będzie coś, co stworzycie na materii, czy to chodzi o uzdrowienie waszego dziecka, bo może też będziecie tutaj mieli wiele możliwości, by skorzystać właśnie z jakiegoś coacha, no ale też no, tu może się wiele partnerek lub partnerów pojawić, tak, na horyzoncie. Więc no, karty potwierdzają to, więc może to wywoła chaos, że nie będziecie wiedzieli, kogo wybrać. Aczkolwiek no, tam ten cesarz i cesarzowa była jako para, więc jeżeli jeszcze nie jesteście w zalegalizowanym związku, no to myślę, że będziecie wiedziały, o kogo chodzi, wiedzieli.
Drogie wodniki, to też może dotyczyć pracy, także tutaj też wiele osób może się pojawić też propozycja, że może będziecie mogli wejść na wyższe stanowisko, aczkolwiek też tutaj jeszcze wiele osób może się pojawić w pracy, ważnych osób dla waszego towarzystwa, dla waszego życia, więc też mogą tu się przedstawić ciekawe historie. W zdrowiu uważajcie na kolana, na stawy, nie objadajcie się, zwróćcie uwagę, szczególną uwagę na dietę. Drożność jelit, drożność żył, drożność kanalików moczowych i jakichkolwiek, tak, bo to może być też kanaliki tutaj, jeśli chodzi o zatoki i tak dalej. Hormony, tak, zwróćcie uwagę na gospodarkę hormonalną. No i więcej spacerujcie, nie siedźcie jak takie miśki w domu, tylko wiecie, niedźwiedzie latem się budzą i szukają pożywienia, spacerują, więc czas na łowy, jak to się <laughs> mówi. I będzie wszystko dobrze. Może tutaj chodzić też właśnie o to uzdrowienie wewnętrznego dziecka. Może tutaj będziecie pracować nad uzdrowieniem w sobie traum z dzieciństwa. Też niewykluczone. I wtedy właśnie pojawi się ten partner. Ok, zobaczmy karty rady dla wodnika. Karty rady, wodnik. Karty rady dla wodnika. Upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. Czyli zobaczcie, jak te karty rezonują. Tam było to ewidentne przeciążenie, że wy za dużo bierzecie na siebie. Czas odpocząć, drogie wodniki. I wyznaczaj sam swoje granice, tak? Bo jeżeli ktoś no, ciebie nadużywa po prostu i twojej energii, no to czas powiedzieć stop. Krótka piłka, moi drodzy. To by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie, drogie wodniki. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, dużo pieniędzy i spełnienia marzeń, wszystkiego tego, co sobie życzycie. Dużo zdrówka i wypoczynku. Jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, to zadbajcie o ten odpoczynek. I pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii, życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki, papa, pa, do następnego razu.